Panu tłumaczył.
O, zobacz, co ci pokażę.
Pytam się, ileście zapłaci, ileście dostali pieniędzy?
No.
Ile wam zapłacili?
Droga pani, my tu jesteśmy bezpartyjni z różnych środowisk patriotycznych.
Ty wiesz, co to znaczy walczenie o Polskę, małolacie? Weź się, weź się do, do pracy i do nauki.
Bronisław walczył o Polskę.
Powinieneś być teraz na uczelni czy w szkole.
A...
No, tam powinieneś być.
Drogi panie, a jaką, jakie pan ma wykształcenie, że pan tak do mnie mówi?
No. Wystarczająco, żeby ci to powiedzieć. No.
Bardzo dobrze, może jeszcze coś się pan wypowie.
No, że jesteś głupi, no i po co z głupim rozmawiać?
Jest pan zwolennikiem Bronisława Komorowskiego, tak?
No oczywiście, że tak. A z debilami, no trudno rozmawiać.
Spokojnie, niech
Poniża się do nich?
To jest debil, no normalny debil, który jak cośkolwiek było, to on jeszcze ojciec o nim nie wiedział.
spokojnie, niech jest właśnie, niech pogadają.
Czy pan się wzoruje na Niesiołowskim?
Nawet w jajkach koło ojca nie latałeś.
A może pan powiedzieć, dlaczego pan popiera Bronisława Komorowskiego?
Dlatego, żeby takich jak wy dwóch nie było.
I to jest pana najważniejszy argument, dlaczego pan głosuje na Komorowskiego.
Dlaczego?
Jesteśmy pracującymi młodymi ludźmi, a pan co robi o dziesiątej?
Dlatego, że y, jak widzę takich debilów jak wy, którzy by mieli rządzić w przyszłości tym krajem, no to jest tragedia.
My pracujemy w domu.
To jest tragedia.
A gość, który pod...
Mamy wybór, większość zdecyduje, chłopie, nie, nie mów.
To jest pana jedyny argument, tak?
Gość, który podwyższa podatki, zwiększa wiek emerytalny, to
Nie, nie jest jedyny argument, ale człowiekiem, który powinien w
No to bardzo
jest dobro dla
tej chwili być w
dobrze robi.
Polski.
szkole czy w pracy, a jest tutaj, no to nie rozumiem, co ty robisz, że jest, masz czas, żeby być tu.
Dla Polski innej możliwości.
Mam czas na pracę, mam czas na studia.
Pracuję w domu.
No to znaczy chyba bardzo
I mam, znalazłem czas, żeby tu
A pan
byle jak
przyjść.
czemu tutaj jest?
studiujesz i bardzo byle jak pracujesz.
Może przeszedł pan na wcześniejszą emeryturę w wieku 40
Znalazłem czas, żeby przyjść zaprotestować.
Bardzo byle jak pracujesz, bardzo byle jak studiujesz.
lat jako wojskowy PRL.
I dlatego, widzisz, ja 40 lat przepracowałem, jestem już na emeryturze.
To nie jest mój prezydent.
I dlatego mówię, co wy tu robicie o tej godzinie?
A pan prezydent przedłużył wiek emerytalny.
No. Przepraszam bardzo. I bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że przedłużył, bo powie...
Bo pan jest na emeryturze. Ci, co nie są emeryturze, nie chcieliby.
Bo ty masz, masz pracować.
Ja nie chcę pracować tyle lat.
Wszędzie jest 67, w Niemczech,
No i to wszystko.
Wie pan, że Polacy najwięcej
w
I masz
pracują?
Niemczech, ja z Niemiec wróciłem nie, da, nie tak dawno, rok temu.
pracować. A co ty tu robisz, zamiast się uczyć czy pracować?
Polacy pracują najwięcej w Europie.
A jestem ze stoczni, chłopcze. W 70 roku byś kurwa w gacie narobił.
Są lemingi młode i starsze. Nie
Ja już byłem, jak, jak się dom partii palił, akurat widziałem, oglądałem. A byłem wtedy w waszym wieku, nie?
Ale z- wewnątrz pan był, czy w środku?
Nie, na zewnątrz, bo do środka kurwa to nie liczy, tylko wchodzili. Po drugie, jak się palił, to wszyscy stamtąd wyskakiwali.
To był, był pan Solidarności, teraz popiera pan Komi- Komorowskiego, tak?
Oczywiście, no, no nie ma takiej innej opcji.
A wie pan, że Solidarność nie popiera Komorowskiego?
No wiem, ale Solidarność to jest związek zawodowy. Nie każdy...
Pan pracował w stoczni, a teraz stocznia nie pracuje poprzez płacę.
No. Stocznia na własne życzenie zbankrutowała.
Tak? Na własne życzenie?
Chłopie, robiłem od 73 roku, no.
Dlaczego niemieckie stocznie nie zbankrutowały?
Ja w niemieckich robiłem w stoczniach. Y, w sie- Zacząłem w 89 roku w Stralsundzie.
A drogi pan...
Później w Rostocku robiłem. Ja osobiście spawa, bo ja jestem spawaczem.